Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Jakub zero trzy zero jeden i dzisiaj witam was e, w takim odcinku, e, gdzie założę gildię mm, G Z W J, e, gildia z... nie, gildia z W I... Dobra. No i założymy gildię. O, i założyłem gildię. No i y, tak, jest takie informacje, taka informacja, tak, <laughs> tak wam powiem, na serwerze teraz jest mało osób, więc y, mały spam, y, że tę gildię ogarnę, tutaj mam opcję, jeszcze trochę wykopię. Jak tą gildię ogarnę, mm, no to będziecie mogli <laughs> prawdopodobnie ją zniszczycie jeszcze, y, bo wyjeżdżam y, na wakacje. Jak wrócę z wakacji, czyli to będzie gdzieś tak w sierpniu, na początek sierpnia, to zrobię do niej rekru, więc wtedy pojawi się jakiś odcinek, a teraz to już się z wami żegnam. Pamiętajcie o łapce, gdyż to jest dla mnie bardzo ważne. No i wbijcie na mój serwer, link jest w opisie. Zapraszam też do sponsorów, a sponsoruje ten serwer mineserv kropka e u, link będzie w opisie. No to dobra, dzięki wam wszystkim za oglądanie, pamiętajcie o lajku, jeszcze raz, trzymajcie się, cześć.
And the cracks began to show.